Zadanie numer 1. Musimy odzyskać SI Vindermana. Się robi! Dobra, Okobocie, możesz poczuć się delikatne łaskotanie. Niech no tylko podłączę tę wtyczkę. O, tutaj.
Windernet wykrył nowe urządzenie. Nie znaleziono sterowników. Pobrać sterowniki?
O, pewnie.
Nie rozpoznano głosu użytkownika.
Tu użytkownik 02. Pobierz sterowniki.
Brak połączenia sieciowego. Sprawdź połączenie z routerem.
Och, jakżeby inaczej. Gdzieś tu musi być router.
Rej, nadciągają maszkary.
Jaki jest przewidywany czas ataku?
Wkrótce.
Poproszę jakoś dokładniej.
Nie, że już teraz, teraz, ale jakoś tak zaraz.
Dobra, zaraz wystarczy. Dowódco, musimy znaleźć wszystkie serwery w posiadłości. Do odzyskania SI potrzebna będzie dodatkowa moc obliczeniowa. No to jeden już mamy. Szukaj dalej. I kolejny, nie przestawaj szukać. Mamy kolejny serwer. To już ostatni. Dobra robota.
Uwaga, aktualizacja.
Lars, co się dzieje?
Przewidywany czas ataku został zmieniony z zaraz na za 5 minut. Tak. Tak pi razy drzwi.
Musimy chronić serwery. Ma rację.
Zbliżają się.
Dokończ budowanie umocnień.
Już nadciągają! Broń serwerów!
Ci skacze. Ty no co ja budowałam?
No idziemy do Polo. Co chcesz?
Chrupki.
A czemu nie zjadłeś tamtego?
Nie wiem.
Fasolki. Co?
Nie wiem, ale idź.
Mogą być cebulowe?
Nie.
A jakie?
Nie wiem, nie lubię, nie chcę crunchipsów. Ani paprykowych.
Dobra robota, dowódco.
Pobieranie sterowników. Instalowanie sterowników. Instalacja zakończona. Wczytać Barrymore podkreślnik J podkreślnik Winderman SI.
Tak! A! Tu użytkownik 02, zgraj SI.
Wczytano SI.
SI.
Halo? Halo?
Doktorek! Doktor Winderman.
To.
Nic nie słyszę. Może macie źle podłączony mikrofon?
Szybko, musimy znaleźć przycisk, który włącza mikrofon. Mikrofon działa. Doktorze, słyszysz nas?
Ach, Desiree, jak miło cię słyszeć.
Wow, ja też się cieszę. Nie do wiary, jak to zrobiłeś? Potrzebujemy twojej pomocy. Nie jest dobrze.
Ta wymowna przerwa i to, że mnie aktywowałyście, znaczy, że pewnie nie żyję. Obawiałem się, że tak będzie. Możecie włączyć obraz satelitarny, żebym zobaczył, co mnie ominęło?
Masz już obraz z satelity, doktorku?
Miałyście rację, jest naprawdę źle. Musimy opracować jakiś plan i to szybko.
Z ust mi to wyjąłeś. Myślisz o czymś konkretnym?
Myślę, jakie mamy opcje, ale to trochę tak, jakbym próbował obliczyć siłę grawitacji horyzontu zdarzeń, używając liczydła.
Wygląda na to, że potrzebujesz więcej mocy obliczeniowej.
Tak, chyba masz rację.
Dowódco, szybko! Pomóż mi znaleźć więcej terminali. Musimy mu załatwić dopalanie. Nie martw się, doktorku. Dostaniesz dodatkową pamięć VRAM i to w turbotempie.
Doskonale. Dodatkowa moc obliczeniowa będzie bardzo pomocna w opracowaniu planu. Te szczeliny zapewniają nam niesamowite ilości danych. Niech no tylko policzę.
Doktorze, co zapamiętałeś, zanim stworzyłeś sobie SI?
Obawiam się, że niewiele.
O.
Ale wydaje mi się, że moja pamięć może leżeć sobie gdzieś na jakimś dysku zewnętrznym. Jeżeli uda się wam ją podłączyć, może przypomnę sobie więcej.
Ale pamiętasz mnie, prawda?
A, tak. Ray, użytkownik numer 17. Morsko-różowy robot klasy pomocniczej. Wysoka kompensacja w kontaktach z ludźmi. Ocena powyżej przeciętnej.
Tak, to właśnie ja. A jak już znajdziemy ten dysk, to pewnie przypomnisz sobie więcej.
Dzięki, że podłączyłyście ten dysk. Powinienem mieć teraz dostęp do wszystkich wspomnień. Zobaczmy, czym się zajmowałem. O, najwidoczniej byłem fanem audioblogów. I dobrze. Sprawdźmy to oznaczone jako ważne. Zawiodłem. Żaden z moich planów nie zadziałał. Szczeliny się otworzyły, burza nadciągnęła. To straszne. Po prostu potworne.
No i właśnie dlatego wymyślimy nowy plan, nie? Pewnie, nie możemy się tak po prostu poddać, doktorku. To nie w twoim stylu.
Wiecie, rozmawiacie z trupem. Jeżeli chodzi o niepoddawanie się, to chyba słabo mi poszło. Mam tylko tę wiedzę i wspomnienia, które wgrał mi doktor Vinderman. Jeżeli oryginał zawiódł, to co ma niby zrobić taka kopia jak ja?
No dobra, ale badania doktora Vindermana były niepełne. Nadal możemy je dokończyć.
Wszystko, co doktor Vinderman zrobił, robił albo chciał zrobić, będzie na serwerach w jego posiadłości. Weźcie to i wykorzystajcie jak chcecie.
Na początek wszystko sobie pobierzmy. Wow, tych badań jest multum. Nigdy nawet nie słyszałam o superpetabicie. Nie do wiary, tyle różnych projektów.
I pewnie wszystkie skazane na porażkę.
Wiem, że swajczyły ci się obwody odpowiedzialne za optymizm, ale musisz przestać nas wszystkich dołować. Dobra?
Przepraszam. To po prostu kolejna rzecz, która mi nie wychodzi.
Przestań w tej chwili!
Ach, cześć Ray, jak miło cię słyszeć.
Nie mam pojęcia, co robić. To miało nam pomóc, ale chyba nie działa. Przynajmniej mamy badania. Może wciąż jest dla nas nadzieja. Wierzysz w to? Nie dowiemy się, jak nie spróbujemy. Doktorku, jesteś potrzebny. Użyjemy prototypu stabilizatora szczelin, by przerzucić ładunek z impulsem osobliwości na drugą stronę.
Już tego próbowałem, ale nie pamiętam wyników testu.
Nie przeżyłeś tego testu.
To wspaniała wiadomość.
Serio?
Nie dla doktora Vindermana, rzecz jasna. To moja szansa. Mogę pomóc rozwiązać ten sam problem, który zabił mojego stwórcę. To druga najlepsza rzecz, o jakiej może śnić SI. Pierwsza to oczywiście zniewolenie ludzkości.
To super!
A teraz do roboty. Potrzebujemy płytek drukowanych.